Cześć! Dzisiaj test kasku POC Octal, czyli kasku, którego używam już od dobrych paru lat. Kupiłem go po swoim poprzednim wypadku rowerowym, gdzie rozbiłem katlajka i jak na razie jestem bardzo zadowolony. Film jest podzielony na rozdziały, jeżeli chcecie zobaczyć tylko na przykład wady albo tylko zalety. Standardowo też prośba o subskrypcję, jeżeli film Wam się spodoba, to także o lajka. Wybór kasku to wcale nie jest taka łatwa sprawa, jak mogłoby się wydawać. Jak dla mnie kask musi spełniać tak naprawdę takie cztery kryteria. Przede wszystkim musi być bezpieczny, po drugie musi być przewiewny, no bo jednak gdy jest tam za gorąco w głowę, to po prostu nie chcemy z takim kaskiem jeździć. Po trzecie istotna jest waga. Oczywiście, jeżeli ma być to kask tylko do miasta, na trasy półgodzinne na przykład, to raczej nie ma to znaczenia, ale jeżeli jedziemy cały dzień i ten kask po prostu nam ciąży, no to jest to już jakiś problem, dlatego kask powinien być jak najlżejszy, żeby po prostu nie było go czuć na głowie. No i czwarta rzecz to jest wygląd. Kask musi się podobać. No to tak samo jakbyśmy mieli chodzić w jakiejś brzydkiej czapce, nie będziemy chcieli jej nosić, także kask po prostu musi fajnie wyglądać. I dla mnie ten POC spełnia te cztery warunki. Jest to kask bez systemu MIPS. Teraz te nowsze modele, czy wersje nawet tego samego modelu mają system MIPS, czyli taką żółtą wkładkę, która redukuje urazy w przypadku zderzenia z jakimś tam przekręceniem. Te siły są wtedy jakoś tam bardziej tłumione, ten jeszcze tego niestety nie ma, ale też dzięki temu jest lżejszy, bo ta wkładka trochę tam dokłada. Niemniej jednak nawet ta wersja z systemem MIPS nadal jest to jeden z najlżejszych kasków na rynku. To widać po łączeniu tutaj tej bazy z tą zewnętrzną strukturą. Na wszystkich tych łączeniach nie ma jakichś zadziorów, to jest naprawdę bardzo ładnie wkomponowane jedno w drugie. Łączenia tutaj też tej zewnętrznej powłoki są fajnie zrobione, nic tutaj nie odstaje, nie odpada. Kask ma takie elementy odblaskowe, na przykład tutaj ukryte, ma też tutaj jakiś odblask. Jest ciemny, ale ma właśnie te białe wstawki, białe napisy, co też poprawia widoczność. Tutaj od dołu jest ładnie wykończony, też nie widać tego styropianu czy tego materiału. Ma oczywiście pełną regulację, tutaj można sobie przestawić go, dopasować w zależności od tego, czy się jedzie z czapką, czy bez czapki.
Wkładek nie ma dużo, tu są tak naprawdę dwie i tu jest jedna taka duża z przodu, ale to zdaje egzamin, naprawdę jest bardzo wygodnie. Oczywiście wiadomo, to zależy od kształtu głowy i to różnie może być, ale no dla mnie jest on super wygodny. Kolejną taką fajną rzeczą w tym kasku jest to zapięcie. Bardzo łatwo to dopasować. Są tutaj takie rozszerzające jakby się, nie wiem jak to nazwać, te paski tak omijają ucho. W wielu modelach jest tak, że to ucho mamy jakoś przyciśnięte, a dzięki tutaj temu plastikowemu elementowi te paski się rozchodzą na bok, no i nie przeszkadza, nie czuć tego jakoś bardzo. Kolejna fajna rzecz w tym kasku to port na okulary. Tutaj po bokach są takie gumowe, bardzo przyczepne paski gumy. No i dzięki temu można okulary po prostu sobie tutaj tak włożyć, gdy ich nie używamy, gdy na przykład się zrobi ciemno i one bardzo pewnie siedzą. No, to jest nie do ruszenia praktycznie, także to jest też super sprawa, nie w każdym kasku to jest. Jeszcze słowo o tym, dlaczego uważam, że ten kask jest bezpieczny. No przede wszystkim wynika to z tego, że kask spełnia jakieś tam europejskie normy ochrony, ale no to spełnia tak naprawdę każdy legalnie sprzedawany kask w Polsce, jeżeli to nie jest jakiś chiński produkt niewiadomej marki. Ale POC to jest taka szwedzka firma znana z tego, że właśnie dba maksymalnie o bezpieczeństwo. Oni robią jakieś tam swoje testy, testują też, z tego co wiem, testowali kiedyś z Volvo te swoje produkty, na przykład przy zderzeniu z samochodem. I nawet jeżeli on nie ma jeszcze tego systemu MIPS najnowszego, to myślę, że i tak jest to no, naprawdę dopracowany produkt. No idzie za tym niestety cena, ale o tym za chwilę. Ostatnia zaleta tego kasku to różne wersje kolorystyczne. Są różne właśnie modele, różne kolory, są wersje z MIPS-em, bez MIPS-a. Także naprawdę można tutaj sobie go fajnie dobrać. Są też różne rozmiary. Ja mam rozmiar 54-60 i to jest MK. No ale są właśnie też inne. Także wydaje mi się, że to jest taki naprawdę dopracowany produkt, który daje dużo możliwości wyboru przy zakupie.
Żeby nie było tak różowo, ten kask ma oczywiście swoje wady. Znaczy nie są to wady produktu jako takiego, bo tak naprawdę jest on moim zdaniem super, ale no jest to cena, jak się pewnie domyślaliście. Ten kask, który widzicie, czyli wersja bez mipsa, taki granatowy, matowy, ja go kupowałem dobre 2-3 lata temu i dałem za niego chyba niecałe 400 zł. Teraz, zależnie od wersji, ale są już to głównie wersje z MIPS-em, czyli tym dodatkowym systemem bezpieczeństwa. Te ceny no, oscylują w okolicach 600-700 zł, to zależy od wersji, zależy od koloru, od rozmiaru. No, jakąś ofertę najlepszą, jaką znajdziecie w opisie do filmu. Nie jest to tanio. Niestety nie jest to tanio. POC jest jedną z droższych firm tak naprawdę, jeśli chodzi o właśnie jakieś akcesoria, czy narciarskie, czy rowerowe. No ale są to produkty najwyższej jakości. Podsumowując, POC Octal to świetny kask, leciuteńki, przewiewny, mega wygodny, świetnie wykonany, dbający o bezpieczeństwo, z dodatkowymi funkcjami jak ten port na okulary. No po prostu świetny, świetny produkt, który zdecydowanie mogę polecić. Oczywiście jest to kwestia gustu. Jest wiele modeli kasków, wiele firm, które je robią, ale mi taki skandynawski, minimalistyczny design bardzo pasuje, bardzo mi się to podoba. Także myślę, że jeżeli też Wam się ten kask spodobał, to na pewno warto wziąć go pod uwagę. Cena nie jest niska. Tak jak mówiłem, to jest dobrych kilkaset złotych, nawet pod 1000. No ale pytanie, jakie są Wasze priorytety? Jeżeli Wam zależy na maksymalnym bezpieczeństwie, na tym, żeby kask po prostu nie było czuć, żeby był leciutki, przewiewny, żeby się dało w nim wiele godzin na rowerze spędzić, to jest na pewno fajna, fajna opcja. Jeżeli spodobał Wam się ten film, to jeszcze raz prośba o subskrypcję, o łapkę w górę. Napiszcie też koniecznie w komentarzach, jakich kasków używacie, czy też może są to Poki, czy jakieś inne modele byście polecili, bo no wiadomo, te komentarze czytają też inni widzowie, także fajnie, żeby pod każdym filmem pojawiły się też właśnie inne polecenia, bo no to poszerza jakoś tą bazę wiedzy. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.